Postać wyjątkowa, postać bardzo złożona, bym powiedział, no bo z jednej strony, i właściwie od tego zaczyna, od świadka przestępczego. Kim on nie był? Przemytnikiem, był producentem pornografii nawet, może nie powinniśmy o tym mówić, ale tutaj nie ma tematów tabu, handlował narkotykami, zresztą sam też można chyba powiedzieć był narkomanem, ale to wszystko jest jak gdyby ciemna strona Sergiusza Piaseckiego. Teraz będzie ta jasna, ta, gdzie miał niezwykłe zasługi dla Rzeczpospolitej, stojące trochę w kontrze do tego, o czym mówiłem. No bo tak, to jest, drodzy Państwo, przede wszystkim wybitny, jeden z najwybitniejszych polskich pisarzy, pisarz niepodległościowy, pisarz antykomunistyczny, publicysta polityczny też wspaniałej klasy, żołnierz Armii Krajowej, oficer wywiadu przedwojennej dwójki, no i w końcu osiadł na emigracji właśnie jako ten zwalczany przez komunę, ścigany przez komunę, no i dokończył żywota na Wyspach Brytyjskich w Walii.